Chcesz wiedzieć, dlaczego Twoja skóra robi się czerwona, piecze, a czasem pojawiają się na niej grudki? To może być trądzik różowaty. Zostań, a wyjaśnię Ci, czym jest i jak sobie z nim radzić. Po pierwsze, kiedy rumień to coś naturalnego? Jeśli Twoja skóra robi się czerwona po wysiłku, zmianach temperatury albo po gorącym posiłku, to całkiem normalne. To reakcja naczyń krwionośnych na różne bodźce. Ale jeśli rumień pojawia się bez wyraźnego powodu, często utrzymuje się długo lub towarzyszą mu pieczenie i uczucie ciepła, to może być znak, że coś dzieje się ze skórą. Po drugie, co może powodować takie objawy? Jedną z możliwości jest wrażliwość skóry. Twoja skóra może reagować na składniki kosmetyków, zmianę pogody czy nawet stres. Inną opcją są problemy z naczynkami. Ich osłabiona struktura sprawia, że łatwo się rozszerzają, powodując zaczerwienienie. Jeśli jednak rumień utrzymuje się stale lub pojawiają się widoczne naczynka, warto zastanowić się nad kolejną możliwością. Po trzecie, to może być trądzik różowaty. Jest to przewlekła choroba skóry, która często zaczyna się od zaczerwienienia na policzkach, nosie czy brodzie. W początkowej fazie wygląda jak zwykłe rumieńce, ale z czasem może pojawić się pieczenie, uczucie gorąca, a nawet grudki i krostki. Jeśli zauważasz takie objawy, warto się temu bliżej przyjrzeć. Co możesz zrobić, jeśli masz takie objawy? Przede wszystkim delikatność. Wybieraj kosmetyki przeznaczone do skóry wrażliwej, najlepiej bezzapachowe i bez alkoholu. Kluczowe są łagodne środki myjące, nawilżające kremy i ochrona przeciwsłoneczna z S P F pięćdziesiąt. Jeśli Twoja skóra reaguje na konkretne czynniki, na przykład gorące napoje, ostre przyprawy czy zmiany temperatury, staraj się ich unikać. Jeśli zaczerwienienie utrzymuje się długo, nasila się lub pojawiają się dodatkowe objawy, takie jak widoczne naczynka, pieczenie czy grudki, to może być trądzik różowaty. Dermatolog pomoże postawić diagnozę i dobrać leczenie, które złagodzi objawy i poprawi stan skóry. Pamiętaj, że każda skóra jest inna i wymaga indywidualnego podejścia. Kluczem jest obserwacja i zrozumienie, co działa najlepiej na Ciebie. Zaobserwuj nas po więcej porad.